Witajcie, przyjaciele! Dziękuję Wam za dołączenie do kursu, a my zaczynamy. Jak ona ma na nazwisko? Jak ona ma na nazwisko? What's her nazwisko? Tutaj w mniej oficjalnej rozmowie powiemy last name, natomiast również możemy powiedzieć bardziej oficjalnie surname. Zatem what's your last name? Or what's your surname? Ile kosztuje ten telefon? Ile kosztuje? How much is ten telefon? This mobile phone. How much is this mobile phone? Jakie jest pytanie? Jakie jest pytanie? Co to za pytanie? What's the pytanie? Question. What's the question? Dlaczego to takie łatwe? Dlaczego to? Why is it takie łatwe? So easy. Why is it so easy? O czym jest ten artykuł? O czym? Czyli what's ten artykuł jest, czyli what's this article about? Właśnie takiej kolejności słów używamy. What's this article about? Ile kosztuje jedna lekcja kursu? Ile kosztuje? How much jedna lekcja kursu? Is one lesson kursu, czyli of the course. How much is one lesson of the course? Kim jest ta piękna kobieta? Kim jest? Who is this piękna kobieta? Beautiful kobieta, woman. Who is this beautiful woman? Jakie są zasady? Jakie są zasady? What's zasady? The rules. What's the rules? Jak efektywna jest jego metoda? Jak efektywna? How effective jest jego metoda? Is his method. How effective is his method?
Dlaczego jest dzisiaj tak gorąco? Dlaczego? Why jest dzisiaj tak gorąco? Is it so hot dzisiaj, today? Why is it so hot today? What's her last name? What's her surname? How much is this mobile phone? What's the question? How? Sorry, why? Why is it so easy? What's this article about? How much is one lesson of the course? Who is this beautiful woman? What's the rules? How effective is his method? Why is it so hot today? Kto jest w tym budynku? Kto? Who is w tym budynku? In this building. Możemy to również skrócić. Możemy powiedzieć who's, who's in the building. Who's in the building? Gdzie jest jego pokój? Gdzie jest? Where is jego pokój? His room. Where is his room? Dlaczego jest to najlepsza klinika na świecie? Dlaczego to why is it najlepsza klinika na świecie? The best clinic na świecie to wyrażenie in the world. Why is it the best clinic in the world? Jak dogodne są warunki pracy? Jak dogodne? How convenient są warunki pracy? To wyrażenie are the working conditions. How convenient are the working conditions? Dlaczego twój partner jest taki zły? Dlaczego twój partner? Why is your partner taki zły, rozzłoszczony, so angry? Why is your partner so angry?
Gdzie jest mój telefon? Gdzie jest mój telefon? Where is my telephone? Mobile phone. Where is my mobile phone? Kim są ci dwaj mężczyźni? Kim są? Who are ci dwaj mężczyźni? These two mężczyźni, men. Who are these two men? Dlaczego on jest w tej chwili w biurze? Dlaczego on? Why is he w tej chwili w biurze? Na początku w biurze. In the office. W tej chwili. Right now. Why is he in the office right now? Jak zimno jest? Jak zimno jest? How cold jest? Is it? How cold is it? O czym jest ten film? O czym jest ten film? What's this movie all about? What's this movie about? Who's in the building? Where is his room? Why is it the best clinic in the world? How convenient are the working conditions? Why is your partner so angry? Where is my mobile phone? Who are these two men? Why is he in the office right now? How cold is it? Dzisiaj możemy dodać dzisiaj, today, chociaż nie jest to konieczne. Możemy powiedzieć how cold is it lub how cold is it today. What's this movie about? Która godzina? Która godzina? What time jest is it? What time is it? Tutaj zresztą, jak pamiętacie, mówiliśmy sobie, iż mamy jeszcze drugą wersję, drugą poprawną wersję, czyli what's the time? What time is it? Or what's the time? Obie są poprawne. Dlaczego ten film jest taki ciekawy? Film jako wideo. Dlaczego ten film?
Why is this video taki ciekawy? So interesting. Why is this video so interesting? Gdzie jest twoja dziewczyna? Gdzie jest twoja dziewczyna? Where is twoja dziewczyna? Your girlfriend. Where is your girlfriend? Kim jest ta starsza kobieta? Kim jest? Who is? Bądź możemy skrócić who's ta starsza kobieta, this old kobieta, woman. Who's this old woman? Kiedy to jest? Kiedy to jest? When is it? When is it? When is it? Jak popularny jest ten hotel? Jak popularny? How popular jest ten hotel? Is this hotel? How popular is this hotel? Ile lat ma twój ojciec? Ile lat? How old jest twój ojciec? Is your father? How old is your father? Czym się interesujesz? Czym się interesujesz? What are you interested in? What are you interested in? Jak stary jest ten obraz albo ilustracja? Jak stary? How old jest ten obraz? Is this picture? How old is this picture? Jaka jest praca twojego przyjaciela? Jaka jest praca? What's twojego przyjaciela praca? Taka jest kolejność słów. What's your friend's praca, job? What's your friend's job? What time is it? What's the time? Why is this video so interesting? Where is your girlfriend? Who's this old woman? When is it? How popular is this hotel? How old is your father? What are you interested in? How old is this picture? What's your friend's job?
Jaka jest twoja ulubiona restauracja? Jaka jest? What's twoja ulubiona restauracja? Your favorite restauracja, restaurant. What's your favorite restaurant? Jak ma na nazwisko twój przyjaciel? Jak? What's ma na nazwisko twój przyjaciel? Czyli what's your friend's nazwisko, last name. What's your friend's last name? Lub możemy zapytać bardziej oficjalnie surname. What's your friend's last name? Or what's your friend's surname? O czym są te wiadomości? O czym? What's te wiadomości? This news about. What's this news about? Kim jest ten chłopiec? Kim jest ten chłopiec? Who is this chłopiec boy? Who is this boy? Dlaczego ta restauracja jest taka droga? Dlaczego? Why is this restaurant taka droga? So expensive. Why is this restaurant so expensive? Jak długa jest nasza wycieczka? Jak długa? How long is nasza wycieczka? Our trip. How long is our trip? Jak masz na imię? Jak masz na imię? What's your name? What's your name? Możemy od razu odpowiedzieć My name is i na przykład Filip albo Adam, Adam, czyli Adam. What's your name? My name is Adam. Jaki jest najlepszy możliwy wybór w tej sytuacji? Jaki jest? What's najlepszy możliwy wybór? The best możliwy possible wybór choice. W tej sytuacji in this situation. What's the best possible choice in this situation? Gdzie jest ta klinika? Gdzie jest? Where is ta klinika? This clinic. Where is this clinic?
Jak wysoki jesteś? Jak wysoki? How tall jesteś? Are you? How tall are you? What's your favorite restaurant? What's your friend's last name or surname? What's this news about? Who is this boy? Why is this restaurant so expensive? How long is our trip? What's your name? My name is Adam. What's the best possible choice in this situation? Lub, tutaj mogę wam też powiedzieć taką ciekawostkę, możecie powiedzieć here. What's the possible, the best possible choice here? Here w takim kontekście, że nie tutaj, tylko ogólnie w tym kontekście. Często w jakichkolwiek angielskich treściach będziecie na końcu zdań napotykać właśnie here, there. Natomiast tutaj nie chodzi o samo umiejscowienie, tutaj nie chodzi o to, że musimy przetłumaczyć to słowo jako here, tutaj, tylko możemy to jakby, że tak to powiem, traktować jako to, że podkreśla to kontekst. Jakie jest najlepsze możliwe rozwiązanie jakby w tym kontekście, tutaj, w tej sytuacji. Także możecie powiedzieć in this situation lub po prostu here. What's the best possible choice here? Where is this clinic? How tall are you? Jak się masz? Jak się masz? How are you? How are you? Jak ma się twój chłopak? Jak ma się? How is twój chłopak? Your boyfriend. How is your boyfriend? Jak ma się twoja dziewczyna? How is your girlfriend? Syn, son. How is your son? Córka, daughter. I w zasadzie and so on. I tak dalej. And so on. Tutaj możecie wymieniać każdą osobę, każdy podmiot. How is your boyfriend, girlfriend, son, daughter, and so on. Jakiego rodzaju biznes online to jest? Jakiego rodzaju? What kind of business online? Online business to jest. Is it? What kind of online business is it?
Kim jest ta dziewczyna? Kim? Who jest ta dziewczyna? Is this girl? Who is this girl? O czym jest ta piosenka? O czym jest ta piosenka? What's the song o about? What's the song about? Dlaczego ich problemy są takie poważne? Dlaczego ich problemy? Why are their problems takie poważne? So serious. Why are their problems so serious? Ile lat mają twoje dzieci? Ile lat? How old są twoje dzieci? Are your children? Także możemy powiedzieć kids. How old are your children? Jaka jest twoja decyzja? Jaka jest? What's twoja decyzja? Your decision. What's your decision? Co dalej? Co dalej? What's next? What's next? Dlaczego twój nowy projekt jest taki opłacalny? Dlaczego twój nowy projekt? Why is your new project taki opłacalny? So profitable. Why is your new project so profitable? How are you? How is your boyfriend, girlfriend, son, daughter, and so on? What kind of online business is it? Who is this girl? What's this song about? Why are their problems so serious? How old are your children? What's your decision? What's next? Why is your new project so profitable? Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiejszą lekcję, a my już wkrótce zobaczymy się na powtórzeniu naszego działu. Zatem do zobaczenia wkrótce. See you soon!